Witam, pozdrawiam serdecznie z Marsjana herbatka za zdrowie dziadka. <clears throat> Gotujemy sobie wodę w czajniku Esbit. Tak jak widać, para już powoli się unosi, gdy wcześniej wstawiłem wodę. Też mi dogasła kuchenka. Kubek Helikon z motywem jelenia i niedźwiedzia, do którego mam wielki sentyment. O, proszę bardzo, jak słoneczko ładnie świeci. Kuchenka spisuje się idealnie. To jest moja lornetka. Może później użyję krzesiwa, ale nie obiecuję. Jeszcze raz rozpaliłem paliwem stałym ognisko. I się tu trochę podgotuję. Jeszcze troszeczkę. Trzeba zaczekać. Sprawdzimy ręką. No, jeszcze troszeczkę. Tu jest mój toporek. Płomień, jak widać, idzie, idzie idealny z dwóch stron. Także nagrzewa się cały czajnik. Tam mi dzięcioł ładnie kuka. Znaczy nie, tam coś skwierczy ładny ptaszek. Tu mam karmę dla ptaszków. Także proszę tylko spojrzeć. Myślę, że zaraz będzie można zalewać, w sumie już. Za zdrowie leśnych towarzyszy, za zdrowie wszystkich oglądających. I pozdrawiam serdecznie, Filip Piotrowski. Darz Bór.